Magda Gessler dementuje plotki jak naprawdę z tym alkoholem. Magda Gessler posiada grono wiernych fanów, którzy z checia sledzą kuchenne rewolucje z jej udzialem. Choć celebrytka w programach ze swoim udzialem nierzadko epatuje niegrzecznoscia, a nawet chamstwem, widzowie i tak nie traca sympatii do niej. Postać Magdy Gessler wzbudza skrajne emocje. Dlatego na jej temat powstała masa niedorzecznych plotek. W najnowszym wywiadzie dla Plejady jedna z najjasniejszych gwiazd TVN postanowiła rozprawić się z największymi bzdurami. Powiedziała szczerze, jaki jest jej stosunek do alkoholu. Czy to prawda, że ma do niego wielka słabość? Magda Gessler uważa, że nieprzychylne opinie dotyczące jej rzekomego pijaństwa narodziły się na skutek publikacji feralnego zdjęcia sprzed lat. Kadr przedstawiający restauratorkę w jej nie najlepszej chwili sprawił, że spore grono osób zaczęło postrzegać ją w bledny sposób. Największa bzdura to to, że piję alkohol i że mam jakieś uzależnienie. To oblet. Ponieważ ani u mnie w domu, ani nigdy nie było takiego problemu. To było jedno zdjęcie zrobione 20 lat temu w Katowicach i ono zmieniło percepcję ludzi. To bardzo boli, bo to nieprawda, zarzeka się Magda Gessler, cytowana przez Plejadę. Na temat Magdy Gessler krąży znacznie więcej krzywdzących plotek. Dotyczą one chociażby doczepianych włosów oraz przejawów agresji. Czy rzeczywiście nie ma w nich ani krzty prawdy? Chyba każdy widz kuchennych rewolucji chociaż raz natrafił na odcinki programu, w których Magda Gessler w wulgarny sposób zwraca się do właścicieli restauracji czy kucharzy. Lub nawet pozwala sobie na tak zuchwałe gesty, jak rzucanie talerzami i niszczenie mienia. Trudno oprzeć się wrażeniu, że celebrytka miewa problemy z panowaniem nad własnymi emocjami. Przy okazji restauratorka odniosła się do plotek mówiących o tym, że doczepia włosy. Niestety nie odpowiedziała jasno, jak naprawdę jest w jej przypadku. Nie wiem, dlaczego ludzie się przyczepiają do doczepiania włosów, jak każda gwiazda na jakaś większa imprezę beda z blondynka. Często tego używa, bo Polki mają trochę gorsze włosy niż Hiszpanki. Plotka, że jestem agresywna. Ja rozumiem, że czasem trzepnę talerzem, ale na co dzień jestem słodka i mila, stwierdziła Magda Gessler w rozmowie z Plejada. Celebrytka zapewnia, że stara się skupiać wyłącznie na pozytywnych emocjach. Powiedziała także, co myśli o hejterach, którzy regularnie atakują ją w mediach społecznościowych. Nie przejmuję się. Ja współczuję ludziom, którzy muszą żyć z tym, żeby komuś zrobić krzywdę. Oni muszą się leczyć, bo to jest najgorsze zło, które później wchodzi w nas i robi nam samym krzywdę.
Oni mają duży problem. Bardzo im współczuję, oświadczyła Magda Gessler w wywiadzie dla Plejady.